X D. Siemaneczko widzowie, dzisiaj za dnia, nie dlatego, że się bałem, a dlatego, że y, nie wyrobiłem się. Y, pamiętam, że muszę tam dotrzeć jakimś magicznym y, cudem. I musimy iść naokoło. Obcego tutaj nie powinno teraz być, więc jak tam dotrę, y, to po prostu wrócę do was. No dobra, wracamy, moi drodzy. Pojawia się na pewno obcy. Y, Okej, pojawił się tak nadzwyczajnie blisko tym razem. Poszedł w drugą stronę, akurat tam, gdzie mamy się udać. Za bardzo nie wiem, jak tam dotrzeć, szczerze mówiąc. I, i to jest mały problem, nie? Wydaje mi się, że drzwi zostały teraz otworzone jakimś magicznym sposobem, ale nadal nie wiem, jak tam się udać, nie? Także zapowiada się, że troszkę zacznę improwizować, nie? Spróbuję zrobić ten hałaśnik, może... Okej, poszedł w drugą stronę. Wrócił w tamtą stronę. Czy nam się opłaca iść w lewo? No, byśmy mieli taki fajny skrót. Okej. No to fuck. I love this game so much! Najgorsze, że się wczytuje z tego miejsca, z którego byśmy nie chcieli, żeby się wczytywało. Bo musimy przejść tam przez ogień, nie? Myślę, że może się nam przydać. Bo nie wydaje mi się, że mamy jakiś lepszy item, który odwróciłby jego uwagę, nie? Raczej nie. Nie mamy akumulatora. Okej, wszystko mamy. Przeciwnika jeszcze nie ma, więc się tym nie martwię. Akumulatora dalej nie mamy. Granat hukowy to nic nam nie da.
Mam plan, żeby rzucić to tam. Ale to w ogóle nie odwraca jego uwagi. Okej, udało się nam w końcu przejść. Zawsze to jakiś plan. Tylko najgorsze jest, że ja naprawdę nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, nie? Nie mam pojęcia, gdzie jest to, to miejsce. To jest za wysoko na tym pięterku. Minęliśmy się z nim.
Are asked to refrain from smoking.
Jest na naszych plecach. Co za dupek. Czy ja nie podniosłem tej karty? Fuck. Nie, no come on, please, nie, no nie, błagam, nie, nie, proszę, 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 nie. Dobra, chyba poszedł w górę. Ja naprawdę nie zabrałem tej karty? Okej, ona była tutaj, ja wiem, że ona była tutaj, ale ja jej naprawdę nie wziąłem? Cholera, jaki to był kod, widzowie? Fuck. dwa pięć zero... Dobra, dwa pięć zero pięć. E, dwa pięć zero pięć. To jest ta karta. Okej, z tego wszystkiego ja po prostu jej nie wziąłem.
Samuels, I'm on my way.
Okej. Mamy to, widzowie.
Synthetic nurses operate in this facility.
Do nowego checkpointa dzisiaj.
Must be attended by a human.
Obcego słyszałem w tunelach wentylacyjnych, więc jest naprawdę okej. I to powinno nam umożliwić przejście do tych, do tych, tych budynków tam dalej. Wow. Przez... Przestraszyłem się. Dobra, jak wygląda tu sytuacja? Mam iść tam, okej.
It's gone to hell in here, Samuels.
To jest skrót? Nie mam mapy. Jest mapa. Okej. To jest jakieś wielkie pomieszczenie. Pytanie, czy trzeba iść tam, czy trz- można iść tu? Obcy gdzieś tam krąży, niech sobie krąży. Czeka jak na padlinę, powiem wam. Oj, przestraszyłem się. No to światło, bo powiem wam, że jest takie... Takie wiecie, nie? To tutaj. Po co ja miałem tu przyjść? Apteczka. Where is apteczka, my friends? Uh, you are dead? Tam jest.
Samuels, I've got the meds.
We're at the transit station outside medical reception. Ripley, we heard gunshots, and if we heard them, so did the creature.
A, okej. Ale teraz trzeba tam się dostać, ale jak dobrze rozumiem, a chyba to dobrze rozumiem, ciekaw jestem, co to oznacza. Wiecie co? Możemy pójść w exploring. Moi drodzy, możemy pójść w exploring, skoro on tam pobiegł. Okej, nic specjalnego. Nic specjalnego. Tutaj nic.
All transitory stations must supply their crew number and docking registration.
Mapa? Ano jest. Może weźmy sobie ją. Dobra, <laughs> nie. Elektrownia? Stanowisko? To wiecie co? Ja mam chyba gdzieś ten exploring. X D! X D! Widzieliście to? X D! No to niezła zabawa.
Przepraszam, zaschło mi w gardle. Ale co oni tam robią? <laughs> Jeszcze tak wcelowany jest. Kolega się trafił.
Rescue ship will be on their way.
Okej, jest, jest na razie w porządku. Ja, przepraszam, nie, nie zamierzam biegać. Wiecie, dlaczego nie zamierzam biegać? Dlatego, że po pierwsze, nie mamy mapy. Po drugie, wiem, że obcy powiedział to ten na wózku, okej. <laughs> Okay. Po drugie, no oni gdzieś tu są, mam na myśli ludzi, z pistoletami ludzi. A pistolety to ołów, a ołów to śmierć, a śmierć to wczytywanie, a wczytywanie to przerąbane. O, detonator, spoko. Trzymaj się, stary. Mm. Jak się tam dostać? Okej, gdzie on skręcił, widzowie? Um, no faktycznie, tu jest jakieś przejście. Mamy tylko osiem pocisków. Do analiza nie musimy chyba iść, nie? Bo po co? Nie ma tu map.
It's where I heard something.
San Cristobal Medical Facility recommends Seegson Medical Assurance.
Fuck me.
Relief when you're far from home.
It's nothing.
Okej. Tu nic. Chyba że jest jakieś przejście. Jest... A, jest przejście, widzowie, jest przejście. Okej.
God, I hate this place. Synthetics shouldn't just kill. Get it?
Okej. Mamy to? Ta, mamy! Mhm. Nie, nie, proszę, nie, <laughs> nie, to już był koniec. Nie. Nie.
The reception's a no-go. I can't get out.
No jak nie wyjdziesz?
Way through. Ripley, this is a public hospital.
To jak nie wyjdziesz?
There has to be an evacuation procedure.
Co, co, co? Why are you do that? Why? Why? That's not fine.
That's ugly. Błagam, błagam, błagam. O, udało się, S. Nie udało się, prawda?
Visitors are asked to refrain from smoking.
Widzicie jego ogon? Patrzcie, jaka menda! Okej, let's go. Oby tu nie było ludzi, oby tu nie było ludzi, błagam, żeby tu nie było ludzi. Jezu! Ta noga mu, nóżka się... Jak on zrobił takie kółeczko szybko, no! Why? Drzwi są otwarte, więc musimy poczekać. On tu stoi na pewno gdzieś w pobliżu. Ciało nas maskuje, martwe chyba, powiedzmy, że tak. Czy... Poszedł na górę, więc jest gitarka. Żeby tam był sejwuś. Proszę, tylko sej... O! W prawo? I am joke to you? I am really joke to you? No fucking way. I am joke to you. A, poszedł sobie. Dobra, przynajmniej wiemy, że coś takiego tu jest i warto tutaj przyjść. <laughs>
Synthetic nurses operate at this facility. If you'd rather be attended by a human, please ask.
Co mam tu zrobić? Fuck, nie ten przycisk. Okej, mamy, mamy uruchom... coś uruchomić po prostu mamy coś. Sejwuś, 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 sejwuś. Hello. Miejsce do schowania. Dobra, mówiłem, że dzisiaj króciutko, widzowie, i to w zupełności mi wystarczy, bo jest wróg w pobliżu, no. Dziękuję wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Jo!